W Muzeum Historii Katowic w dziale teatralno-filmowym otwarta została kolejna ciekawa wystawa zatytułowana Multisensoryczne Mediacje dwa tysiące dwadzieścia. Kuratorem wystawy jest Bogdan Król z Akademii Sztuk Pięknych.
Wydział Projektowy, Katedra Multimediów, kierunek projektowanie graficzne.
Wszystko to, co tutaj się znajduje na wystawie, powstało właśnie w wyniku prac na uczelni.
Tak, oczywiście. No, no, nie do końca, nie, bo tutaj są prace, na przykład piękna dokumentacja, praca dokumentalna na temat zielarzy i, i, i zielarstwa w Polsce, więc te zdjęcia powstawały w całej Polsce. Powstawały w sensie projektu, natomiast realizacje niektórych rzeczy odbywały się właśnie poza uczelnią, jak na przykład w wypadku tutaj właśnie tego projektu o zielarstwie pani Dominiki Koszowskiej. Oczywiście też tutaj ta instalacja Tomasza Strojeckiego, dokument filmowy z tej instalacji, która się odbyła w Rondzie Sztuki, czyli też jakby poza murami uczelni, ale w ramach działań uczelni i w ramach tematów, które akurat student realizował w pracowni działań multimedialnych prowadzonych przez profesora Mariana Oslizlo.
Artystyczne fotografie przemyślane i przetworzone tak, żeby miały wpływ na psychikę odbiorcy.
W sumie wszystkie te fotografie są realizowane na dany temat i tutaj rozpiętość tych tematów jest ogromna i dotyczy rzeczy, które się dzieją, czyli dokumenty i fotografia rekreacyjna, fotografia dokumentalna, fotografia reklamowa. Wszystkie elementy fotografii, jakie dookoła nas występują, studenci realizują je w postaci tematu. Również jako też fotobooki. To jest inna forma prezentacji fotografii zebrana w postaci książek opartych wyłącznie na dokumencie, który też jest również, zresztą same tytuły wskazują na to, jaki akurat dokument i gdzie był realizowany przez studenta.
No bardzo interesujące są filmy prezentowane na tej wystawie. Widać tam duży wkład pracy.
Animacja jest elementem takim, gdzie nie ma drogi na skróty i, i wymaga bardzo intensywnej pracy, chociażby z tego powodu, że na sekundę animacji składają się dwadzieścia cztery obrazki, które muszą w ciągu sekundy <laughs> się przewinąć. No oczywiście jest tu też dużo wykorzystanych narzędzi cyfrowych, nowoczesnej technologii, która ułatwia, uatrakcyjnia też te działania, ale jednak mimo wszystko jest to dosyć pracochłonna technika i tutaj większość tych animacji powstawała w przeciągu kilku miesięcy aż do roku, bo to są w większości samodzielne prace. Na ogół animacje robi się w zespołach, natomiast w naszym wypadku każda animacja jest robiona przez studenta. Oczywiście tworzy się zawsze jakieś mini zespoły, które na przykład wzbogacają animację o dźwięk na przykład, czy jakieś efekty specjalne, które są później wprowadzane do animacji.
Nie jest to łatwe, ale jednak narzędzia, którymi się artysta posługuje, może łatwiej osiągnąć pewne efekty.
Też jeszcze nie wspomnieliśmy o tym, że właściwie jest to takie podsumowanie dwudziestu lat multimediów na Akademii Sztuk Pięknych i w naszym wypadku to są również doświadczenia, które uzyskaliśmy przez dwadzieścia lat. I to są doświadczenia formalne, ale też poszerzanie narzędzi, poszerzanie technologii, doskonalenie wszystkich rzeczy, śledzenie tego, co się na świecie dzieje i właściwie nie przechwalając się, muszę powiedzieć, że w tej chwili stworzyliśmy katedrę multimediów na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, która jest w porównaniu do innych uczelni o podobnym profilu, czyli filmowym, animacyjnym, właściwie posiada najnowszą technologię, której właściwie żadna uczelnia w Polsce nie posiada, oprócz właśnie katowickiej.
Efekty są, bo uczelnia katowicka znana jest na całym świecie, a absolwenci tej uczelni dopiero.
No, tutaj można wspomnieć o pani Barbarze Rupi, która w zeszłym roku dostała trzecią nagrodę na Wielkim Festiwalu w Cannes właśnie za animację. To jest studentka, która pochodzi właśnie z naszej pracowni animacji. Licencjat realizowała. Jest tutaj też wyświetlana jej praca na monitorach. Przypominam nazwisko Barbara Rupik. Bardzo zdolna, obiecująca animatorka, która już zdobyła sławę, ale nie tylko ona, bo tu jest jeszcze szereg innych osób. Na przykład w tej chwili się wyświetlają tutaj prace na tym pierwszym ekranie studentek, które w zeszłym roku zakwalifikowały się też do Wielkiego Międzynarodowego Festiwalu Animacji Animator w Poznaniu.
To, to już jest sukces.
No to jest bardzo duży sukces, bo, bo oczywiście nagrody się nie posypały, natomiast sama nominacja i dopuszczenie do głównego pokazu, no to już jest bardzo duże wyróżnienie, bo to jest międzynarodowa impreza i w sumie z wielu szkół z, o tym profilu, o, o animacji i, i wydziałach, nawet z animacji my tylko mamy katedrę, to praktycznie najwięcej filmów zaprezentowaliśmy w zeszłym roku w Poznaniu. Także wielkie zdziwienie było w świecie animacji w Polsce, że w Katowicach takie rzeczy są realizowane. Te wszystkie sukcesy nie miały miejsca wyłącznie od animacji. Te dokumenty fotograficzne o zielarstwie to jest zestaw, który kilkanaście nagród dostał na całym świecie. To jest związane z National Geographic, wystawami w Tokio, wystawami w, no, w Nowym Jorku. Te projekty tutaj Dominiki Koszowskiej były nagradzane wielokrotnie i w tej chwili gdzieś jeszcze krążą po świecie jako jedna z najlepszych prac fotograficznych w świecie. Tak samo ta muzyka jazzowa w wykonaniu pana Maćka Obary, która jest tutaj tłem do animacji Macieja Nawrotka, również jest to animacja, która podbija świat i też na wielu festiwalach już światowych występowała. Także ten, kto przyjdzie na tą wystawę, naprawdę otrze się o wielki świat i wielkie projekty, które są realizowane w Katowicach.
I każdy może przyjść i sobie obejrzeć, po prostu przeżyć niesamowite Historie, które sam sobie może na tej podstawie opracować.
No tak, no i oczywiście jest to też zachęta dla młodzieży, że wszystkie właściwie te projekty powstały przez osoby, które te doświadczenia i te sukcesy zdobyły pracując od zera, czyli praktycznie każdy wrażliwy człowiek, który zdaje na akademię, ma szansę, żeby również zapukać do, do drzwi światowej sławy.
Zaistnieć. <laughs> Dziękuję serdecznie.
Czego dowodem jest ta wystawa tutaj.
Dziękuję serdecznie, a przypomnę, że rozmawiałem z Bogdanem Królem, kuratorem wystawy Multisensoryczne Mediacje dwa tysiące dwadzieścia.
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję również.